Nasze łowisko mamy na odległości siedemdziesięciu metrów, więc no cóż, zarzucamy. Ała! Właśnie, zobaczcie, zabolało. I co w tym przypadku? Nasza rękawica. Pokażę Wam, jak to pokrótce wygląda. Wędkarstwo rzutowe e, wymaga zastosowania bezpiecznych elementów. Jednym z nich jest nasza rękawica MAD Casting Glove. Jedna z naszych nowości na rok dwa tysiące siedemnasty. Coś, co spowoduje, że Wasze rzuty przede wszystkim będą bezpieczne, tak? Neoprenowe wykończenie w elemencie, który dotyka bezpośrednio Waszej linki głównej bądź żyłki, skórzane wykończenie spowoduje to, że Wasze rzuty będą znacznie dłuższe i przede wszystkim bezpieczniejsze. MAD Casting Glove skierowana jest dla tych wszystkich, którzy uwielbiają rzucać, a przede wszystkim uwielbiają bezpiecznie rzucać.